Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj pokażę, jak splądrować świątynię pustynną, taką ala piramidy. No dobra, to przejdźmy zatem do działania. Oczywiście fajnie byłoby, jakbyście dali subskrypcję, yy, jakieś nowe, jakbyście polajkowali, coś skomentowali, byłoby to zawsze dla mnie miłe. Dobra, bez przedłużania, jedziemy dalej. Tutaj generalnie y, kluczowym miejscem piramidy chciałem powiedzieć, że jest co innego niż creeper, ale spotkał mnie, no to trzeba się z tym problemem zmierzyć. Dobrze, że mi wybuchł, dobrze, że go zobaczyłem teraz, kurczę, bo tak to byłoby źle. Kluczowym miejscem piramidy jest ten środek. I tutaj generalnie jak się to będzie kopało, czy ja w ogóle kilof mam? To jest dobre pytanie. Jak nie, teraz to zrobię, szybciutko. Yy, bo wziąłem łopatę pod piasek, a w sumie kilofa nie zrobiłem. Mm, dobra. Dobra. Kluczowe jest to, co jest tutaj. Zobacz, zwróćcie uwagę. Tam, gdzie są te takie kolorowe płytki. Zwróćcie uwagę. Tutaj jeszcze nic nie ma. To można sobie wziąć. To jest nowy materiał. Yy, dla mnie w tym momencie, tak? Ale ogólnie to, są, to jest materiał z Badlandów. Terakota, tutaj widzicie dziura. Pokażę wam, jak to wygląda. Teraz wszystko pięknie, cudownie. I teraz tak. Zasadniczo rzecz biorąc, może nie, żebym nie spadł konkretnie, yy, to można byłoby po prostu tam spaść, jeżeli by się ktoś nie bał o śmierć, że nic mu się nie stanie. Problem jest z tym, że na środku jest zawsze umieszczony mechanizm. Taka płytka, widzicie, szara, ta płytka oznacza, że jak się ją wciśnie, to jest płyta naciskowa, jak się ją wciśnie, to, to pod tym jest dynamit, który wybuchnie. To jest największy, największa bolączka, jak pierwszy raz się zdobyła piramidy. Ja sobie spokojnie w takim bądź razie z boku podejdę do tematu. Kluczowe jest, żeby po prostu na tej płytce nie nadepnąć. Płytkę sobie usunę, to i mechanizm nie będzie działał. Pokażę wam, że pod płytką znajduje się dynamit. I całkiem to pokaźne ilości. Ja oczywiście dynamitu jeszcze w tej rozgrywce nie miałem, więc mam zawsze coś nowego. No i najprzyjemniejsza rzecz, jeśli chodzi o piramidy, to splądrowanie tego, co jest w skrzynkach.
Myślę, że skrzynki też można sobie pobrać. Złoto, nić, o, siodło. Na siodło liczyłem, bo yy, konie mam niedaleko i chciałem sobie ko- na konie pojeździć, więc fajnie. O, i zbroja dla konia, i to diamentowa jeszcze, też fajnie. Czyżby się okazuje, że mam za mało miejsca? Nie, no po prostu patyki wywalę. A co jest tutaj? Tutaj. O, jeszcze, jeszcze. Pierwsze diamenty. Ojejku, super. Nie kopałem się tak nisko, więc diamentów nie miałem. Ale jak najbardziej wszystko się przyda. Teraz tak, czego się muszę pozbyć, co jest najmniej. Na pewno oko pająka nie będzie raczej wybitnym produktem. Więc spokojnie, diamenty. I myślę, że pozbędę się tej uszkodzonej łopaty. Mogę jeszcze zebrać sobie tą skrzynkę. No i teraz najprzyjemniejszy moment, czyli powrót do bazy. Także jak widzicie, plądrowanie piramidy to nie jest nic trudnego. Przy okazji człowiek zdobywa nowe bloki y, związane z piaskiem. Powrót najczęściej wygląda w ten sposób. I o ile jakiś zbłąkany creeper nie, nie, natra- nie trafi nam się dookoła, to wszystko będzie w porządku. Ja tutaj sobie jeszcze wydobędę przy okazji. Także dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek dla tych, co pierwszy raz plądrują piramidy, się przydał, był pomocny. No i widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pozdrawiam.